Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. I z duchem Twoim. Witam Was, drodzy Państwo, w imieniu księdza rektora, który w tej chwili bierze udział w ingresie i święceniach biskupich biskupa Nitkiewicza w Sandomierzu. Dlatego prosił mnie, abym pełnił honory gospodarza wobec Państwa. Witam w imieniu obecnego i rozpoznawalnego przecież księdza profesora Celestyna, doskonale go Państwo pamiętacie. W zakrystii mówiłem, że jesteśmy właśnie jak stare i młode wino, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia. Ale to stare wino jest, to jest dobre wino. Chcemy rozpocząć to spotkanie jubileuszowe, podwójnie jubileuszowe, bo dwudziestopięciolecie egzaminów wstępnych dziś na studia i rozpoczęcie studiów i dwudziestolecie ukończenia studiów, nie mówiąc o innych pewnie okolicznościach, które nosimy w sercu. Chcemy to spotkanie rozpocząć Eucharystią, bo tak nam nakazuje nasz zmysł wiary, bo taka jest potrzeba naszego serca.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Każdy, kto będzie ci złorzeczył, niech będzie przeklęty. Każdy, kto będzie ci błogosławił, niech będzie błogosławiony. Oto słowo Boże.
Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, wy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, wybrał Izraela na wyłączną własność.
Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze robi się przedarcie. Nie wlewa się też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki się psują.
Drodzy absolwenci, można powiedzieć jubilaci, spotkanie po latach dwudziestu czy dwudziestu pięciu od rozpoczęciu studiów to czas niezwykłego doświadczenia. Każde takie spotkanie klasy, roku studiów, po latach to czas na wspomnienia, czas na wzruszenia, których się nikt nie wstydzi, ale to też czas dzielenia się swoimi życiowymi sukcesami, choć może czasem rzadziej swoimi porażkami. Jakby nie było, tego typu spotkania to okazja do jakiegoś bilansu życia, do postawienia sobie pytania, kim byłem jako początkujący student, kim byłem jako świeżo upieczony absolwent z dyplomem magisterskim w ręku, kim jestem dziś? Co się stało z moimi ideałami? Dojrzały, a może wyblakły? Ale też pojawia się inne pytanie. Teraz z perspektywy dwudziestu lat, odkąd opuściliśmy mury tej uczelni, lepiej widzimy, co dał nam K U L, nasza alma mater. Zapewne te studia pomogły nam uważniej wsłuchiwać się w głos Boga, który mówi do nas na wiele sposobów. Jakie inne pożytki dały nam studia teologii? Nie wiem. To zostawiam już osobistemu świadectwu, osobistemu dzieleniu się, które zapewne Będzie miało miejsce po tym naszym eucharystycznym spotkaniu. I myślę, że trzeba się podzielić tym doświadczeniem. Co mi dały studia teologiczne w ciągu tych dwudziestu lat życia zawodowego, rodzinnego, społecznego? Jaki ślad pozostawiły te studia? I jaki ślad ja pozostawiam w życiu społecznym, w życiu eklezjalnym?
Módlmy się, aby Kościół, żyjąc Ewangelią, niósł światu prawdziwy pokój i nadzieję. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby Bóg błogosławił rolnikom w ich ciężkiej pracy i pozwolił zebrać obfite plony. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby wszyscy podróżujący szczęśliwie dotarli do celu. Ciebie prosimy.
Boże nasz Ojcze, jako Twoje dzieci przychodzimy do Ciebie z prośbami, ufni w Twoje nieskończone miłosierdzie. Spełnij
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.